Hogwarts Legacy to rozległa produkcja oferująca graczom, jak i fanom Harry'ego Pottera świetne przygody i jeszcze lepsze doznania. Tytuł ten zadebiutował jakiś czas temu, lecz każdy z was musi przyznać, że osiągnął nie lada sukces, a przy tym pobił masę rekordów. Dziedzictwo Hogwartu wprowadziło dużą ilość rozbudowanych elementów, które zainteresowały niejednego gracza nie znającego uniwersum Harry'ego Pottera. Jak się jednak okazuje, świat ten mógł być większy, lecz twórcy odrzucili sporo ciekawych pomysłów. Jeśli szukasz gier RPG, sportowych, akcji, przygodowych lub dziesiątek innych tytułów, klikaj link w opisie i sprawdzaj Eneba.com. Świat, w jakim poznajemy postać Harry'ego Pottera, to nieskończona dawka pomysłów, gdzie deweloperzy mogli naprawdę mocno zadziałać i stworzyć cudo. Nie mówię oczywiście, że tak nie jest. W grę pykało mi się naprawdę super, a przed samą premierą byłem bardzo sceptycznie do niej nastawiony. Jak się okazuje, youtuber Grand Theft Diamonds wygrzebał w kodzie gry wzmianki, sugerujące, jakie pomysły autorzy zdecydowali się porzucić w trakcie produkcji. Od razu po przeczytaniu ich naprawdę zdziwiłem się, że takie pomysły były i do gry nie trafiły, no ale cóż, zaraz je wam wszystkie przedstawię. Mianowicie produkcja zaoferować miała system reputacji, podobny do tego, który możemy ujrzeć w Red Dead Redemption 2. Za pomaganie różnym uczniom bądź nauczycielom dostawalibyśmy punkty reputacji, a przykładowo użycie Avada Kedavra kosztowałoby nas 100 punktów reputacji, Imperio i Cruciatus odpowiednio 50 oraz 25. Pojawia się też wątek dodatkowych zaklęć, które pierwotnie również miały się w gierce pojawić, mowa chociażby o Accio Maxima, Aguamenti bądź też wiele innych, a także kilka klątw. Ogólnie rzecz biorąc, szkoda, że nie zdecydowali się dodać większej ilości czarów. Walki byłyby przy tym bardziej ruchliwe, bo nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale po kilku godzinach grania po prostu to mi się wszystko przejada i właśnie dlatego bardziej tutaj podoba mi się sama eksploracja niż walka. Tym bardziej, że potencjał był naprawdę ogromny, lecz Hogwarts Legacy to pierwsza tego typu gra, więc miejmy nadzieję, że za kilka lat doczekamy się naprawdę fajnych nowych mechanik. A jeśli przy nowych mechanikach jesteśmy, to w plikach gry były plany na bardziej rozbudowane mechaniki związane z byciem uczniem. Gracze mieli regularnie chodzić na lekcje i decydować, czy chcą, aby ich postać była na przykład leniem, klasowym klaunem, bądź też rozrabiaką, a może kujonem. No i tutaj muszę się dosyć mocno przypruć, w grze powinna być taka funkcja od samiusieńkiego początku, a gracze sami powinni decydować, czy chcą chodzić na zajęcia, a kiedy po prostu na nie nie chcą chodzić. Wpływałoby to właśnie na system reputacji, który byłby związany z frekwencją na lekcjach. Ja rozumiem, że nasza postać nie jest już taka młoda i lekcje dla niej są jedynie dodatkiem, ale wciąż jest on uczniem Hogwartu, który powinien trenować z nauczycielami, a nie, że robimy jakiś śmieszny slalomik króciutki i jesteśmy mistrzami w rzucaniu czarów. Rozumiem także, że nasza główna postać musi podążać za fabułą i uratować Hogwart przed niebezpieczeństwem, ale no uważam, że i tak powinien zostać taki bardziej szkolny klimat zachowany, bo w plikach znalazły się także wątki wagarowania, kradzieży czy dręczenia innych uczniów, bądź też bronienia ich przed tymi złymi. Nie mówię oczywiście, że to, co mamy obecnie, jest strasznie słabe. Twierdzę, że jest serio spoko, ale potencjał był dwa razy większy i twórcy mieli naprawdę spore możliwości. Rzecz jasna, nie ma co zakładać, że wszystkie te elementy były na zaawansowanym etapie, ponieważ niektóre mogą być jedynie wolnymi pomysłami, które zostały wpisane do plików tak o. Dajcie znać, jak wy podchodzicie do tego tematu, zachęcam również do strzelenia suba na kanale. Cóż mogę rzec, maturki już napisałem, zostały tylko ustne, a ja już nie przedłużam, no to co, zaczynamy. Zacznijmy sobie od naprawdę interesującej informacji skupiającej się nad nowym wiktoriańskim Souls-like'iem, który niestety nie będzie nowym Bloodborne'em. Fanem Souls-like'ów nie jestem, ale nie ciężko zauważyć, że gracze są zachwyceni produkcją przenoszony przez krew i czekają na nowości związane z jej sequelem, bądź chociażby portem na pecety. Przez długi czas nie pojawiały się żadne informacje związane z tym tematem. Co więcej, po wielu prośbach graczy twórcy ciągle milczeli do czasu, ponieważ były pracownik Sony, czyli David Jaffe, postanowił zabrać głos w tej sprawie podczas swojej wczorajszej transmisji na żywo. Omawiał on na niej wiele różnych tematów związanych chociażby z pokazami gier, które odbędą się w czerwcu i zahaczył także o Bloodborne'a. Zdradził, iż trwają prace nad nowym wydaniem wiktoriańskiego Souls-like'a, lecz nie ma pojęcia, czy produkcja ta będzie remasterem na PlayStation 5, konwersją na PC-ta, czy może czymś więcej. Dodał również, że nie posiada on żadnych informacji na temat potencjalnego ujawnienia projektu, ale wątpi, że to właśnie kontynuacja popularnego Souls-like'a jest w produkcji. Bardziej zakładałbym, że będzie to remaster na PlayStation 5, ponieważ wielu graczy PC-owych decydujących się na konsolę wybiera Playaka dla ekskluzywów, a Sony podłapało statystyki i działają nad przeniesieniem popularnego Soulsa. Pojawiła się też możliwość, że będzie to nowa produkcja całkowicie niezwiązana z Bloodborne'em, także jak na razie nie pozostaje nam nic innego, a gdybać i rozkminiać różne możliwości. Dużo graczy czekało i nareszcie się doczekało, mianowicie Wiedźmin 3 otrzyma dzisiaj dużą aktualizację. Wiemy to dzięki Marcinowi Momotowi, który postanowił umieścić wpis na swoim Twitterze. Wygląda na to, że dziś jest dzień patcha do Wiedźmina 3 Dziki Gon. Aktualizacja powinna pojawić się w drugiej połowie dnia, więc bądźcie czujni. Lista zmian pojawi się wraz z wydaniem. Pracownik CD Projekt Red nieczęsto informuje graczy o update'ach, a jeśli robi to, no to musimy być przygotowani na coś fajnego i innowacyjnego. Zapewne do gry wprowadzone zostaną nowe funkcje, które jeszcze bardziej umilą czas starym, jak i nowym wyjadaczom. Jak widać, nawet ośmioletnia pozycja wciąż otrzymuje wsparcie CD Projekt Red, który stara się poprawić doświadczenie graczy, zapewniając jak najprzyjemniejszą rozgrywkę. Cieszę się z tego powodu jak mało kto, ponieważ produkcja ta jest bliska mojemu sercu i naprawdę jest mało gier, przy których bawiłem się tak dobrze, jak właśnie przy Wiedźminie 3. Dodatkowo należy pamiętać, że twórcy chcą wypadać coraz to lepiej w oczach graczy i muszę przyznać, że ostatnio idzie im to naprawdę dobrze. Odwrotnością tego jest natomiast Redfall, któremu ciągle obrywa się za stan, w jakim się obecnie znajduje. Zostaje określony gniotem, obrazą dla całej branży gier i wieloma innymi określeniami, których nie chciałbym tutaj przytaczać. Krótko mówiąc, twórcy dali ciała i zamiast użalać się teraz nad sobą, powinni wziąć się w garść i działać, aby naprawić tytuł. Tym bardziej, że projekt z początku wydawał się serio spoko i miał ogromną szansę na powodzenie, stąd też jestem ciekawy, co nie zagrało. Interes musi się jednak stale kręcić i zamiast w pełni skupić się na naprawach, to ci szukają osób do stworzenia nowej gry.
<laughs> Jak donosi GameRant, w sieci znaleźć możemy już ogłoszenia o pracę wystawione przez zespół odpowiedzialny za Redfalla, czyli Arkane Studios. Zrozumiałbym jeszcze, gdyby szukali osób, które pomogą im produkcję łatać, ale ci poszukują ekspertów game deva, którzy zajmą się produkcją nowej gry z segmentu AAA. Pojawia się więc pytanie, nad czym wielkie głowy będą teraz pracować, ano z kuluarów wynika, że może być to kontynuacja Deathloopa, który uzyskał dosyć średnią opinię patrząc na każdą z platform, lecz gracze nie mieliby nic przeciwko, jeśli miałby to być nowy Dishonored. Jestem ciekawy, czy wy również macie takie samo podejście do Arkane jak ja, no bo zamiast skupiać się na nowym, lepiej naprawić stare i jako tako odbudować się w oczach graczy. Takim incydentem jeszcze bardziej się pogrążą i wielu może się od nich odwrócić, ale zobaczymy w praniu. Z dobrej informacji przeszliśmy na złą informację, a ze złej wracamy na dobre tory, czyli Mortal Kombat. A no właśnie, wcale nie 12, jak można byłoby się tego spodziewać. Wskazówka na zegarze twierdzi troszeczkę inaczej i to, co możemy wnioskować, to to, że tytuł na pewno nazywać się Mortal Kombat 12 nie będzie. Od lutego mówi się, że do sieci trafią nowe informacje na temat 12. odsłony ze znanej serii Śmiertelnej Walki. Co ciekawe, źródłem tych wiadomości było samo Warner Bros. Opublikowana na oficjalnym koncie serii na Twitterze zajawka przedstawiona została lakonicznym podpisem "Już prawie czas", co jest tak samo ekscytujące, jak i tajemnicze. Nie ma co doszukiwać się tutaj jakichś wielu szczegółów, po prostu widzimy wskazówkę, która zatrzymuje się przy cyfrze 11 i zamiast przesunąć się naturalnie na pozycję 12, to błyskawicznie przeskakuje na cyfrę 1 przy akompaniamencie czegoś na wzór wybuchu. Fani serii przez kilka godzin znaleźli się w niezwykłym zagmatwaniu do czasu, kiedy Bill Bill Kun nie opublikował postu. Według niego tytuł nosi nazwę Mortal Kombat 1 i zostanie wydany w trzech wersjach: Standard, Premium i Collectors, na PC, PlayStation 5 oraz Xboxy Series XS i Nintendo Switch. Oficjalna zapowiedź powinna nastąpić wkrótce. Aha, no i warto wspomnieć, że chwilę temu pojawiły się nieoficjalne wieści, które mówią, że gra pojawi się na rynku we wrześniu, a wśród dostępnych postaci będą Peacemaker z uniwersum DC i Homelander z The Boys. Dzięki wielkie za oglądanie materiału, widzimy się jutro o godzinie 16. Serwus!